Przemysław Babiarz nie może przyjmować sakramentów. Popełniłem błąd. Przemysław Babiarz mierzy się z osobistą tragedią. W środę, dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zmarła jego żona Marzena. Nie każdy wie, że dziennikarz nawet na jej pogrzebie nie będzie mógł przyjąć sakramentów. Poniżej opisujemy, dlaczego. Choroba i śmierć żony Przemysława Babiarza. Marzena Babiarz, druga żona Przemysława Babiarza, zmarła dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku po długiej chorobie, którą znosiła prywatnie przez wiele miesięcy. Informację o jej odejściu potwierdziła Telewizja Polska, publikując kondolencje dla komentatora sportowego. Babiarz i Marzena znali się od ponad trzydziestu lat. Po raz pierwszy spotkali się na targach spożywczych, gdy on prowadził konferencjerkę, a ona pracowała przy stoisku. Rok później wzięli ślub. Mieli córkę Luisę, a Przemysław wychowywał również syna Szymona z poprzedniego małżeństwa. Choć Marzena unikała medialnego życia, choroba stała się częścią ich wspólnej rzeczywistości. Przemysław wspominał o tym publicznie podczas Wigilii Męskiego Oblężenia Jasnej Góry. Choroba najpierw dotknęła mnie, a teraz dotyka moją żonę. Jednak wierzę, że przejdziemy przez to mocniejsi. Jesteśmy tacy dzięki obecności Pana Boga w naszym życiu. Reakcje po śmierci Marzeny pokazały, jak ważna była dla męża i otoczenia. Od władz rodzinnego Przemyśla, skąd pochodzi Babiarz, napłynęły kondolencje. T V P Sport także wyraziła najszczersze kondolencje i wsparcie w bólu. Dla wielu to moment przypomnienia, że życie na świeczniku ma też swoją drugą stronę, prywatność, którą chronimy, oraz ból, który nie zawsze ujrzy światło dzienne. Marzena Babiarz nie była postacią medialną, lecz jako żona od lat towarzyszyła komentatorowi w codzienności, w radościach i w cierpieniu. To kobieta na całe życie. Gdyby jej kiedyś zabrakło, nie szukałbym żadnej innej. Wierzę zresztą, że i po tamtej stronie będzie nam dane być nadal razem, powiedział w jednym z wywiadów Przemysław Babiarz.
Drugie małżeństwo Przemysława Babiarza. Historia miłości Przemysława Babiarza i Marzeny brzmi jak gotowy scenariusz komedii romantycznej. Otóż para poznała się w niecodziennych okolicznościach. Babiarz pracował jako konferencjer na targach spożywczych, a stoisko Marzeny było nieopodal. Tak mówił. Jej stoisko znajdowało się niedaleko mojego. I tak to się zaczęło. Wtedy jeszcze nie wiedział, że spędzi ponad trzy dekady u boku drugiej żony. W ciągu roku od tego spotkania wzięli ślub. Ich relacja opierała się nie tylko na uczuciu, ale również na wspólnym systemie wartości. Babiarz w rozmowie z mediami podkreślał, że łączy ich coś więcej niż romantyzm. Małżonkowie mogą mieć różne charaktery, typy osobowości, zainteresowania, temperamenty, ale to można pogodzić, jeśli jest wspólna płaszczyzna wartości. Ja i moja żona nie tylko bardzo się kochamy, ale mamy także ten sam system wartości, powiedział w Ludzie i Wiara. Ich małżeństwo przetrwało wiele lat, a ich rodzina powiększyła się. Mieli córkę Luizę, a Przemysław wychowywał również syna Szymona z poprzedniego związku. W wywiadach Babiarz nie ukrywał, że fundamentem ich związku jest wiara i wierność. Mówiąc o rodzinie, podkreślał, że moment nieuwagi może sprawić, że ona się rozpadnie, a wierność to coś, co trzeba pielęgnować. Gdy Marzena zachorowała, Przemysław nie bał się mówić o tym publicznie. Wspominał, że choroba dotknęła również jego samego, a wiara pomaga im przetrwać. Babiarz często podkreślał, że różne charaktery jego i żony nie są dla nich przeszkodą, gdyż to wartości są ich prawdziwym spoiwem. Pierwsza żona Przemysława Babiarza. Przemysław Babiarz to dziennikarz sportowy, który od lat podkreśla wagę wiary w swoim życiu. Nie każdy wie, że rozgrywa prywatną duchową batalię, o której mówi rzadko, ale szczerze. Jak sam przyznaje, popełnił kiedyś błąd, którego konsekwencją jest to, że nie może przyjmować sakramentów. Ktoś może mi zarzucić, że mam drugą żonę i żyję z nią w związku niesakramentalnym. Odpowiadam na to, że popełniłem w życiu pewien błąd.
Nie nazywam go moim prawem ani wolnością, a właśnie błędem. Jego konsekwencje zresztą wciąż ponoszę, nie mogę przyjmować sakramentów, powiedział niegdyś Opoce. Co to oznacza w praktyce? W Kościele katolickim sakramenty, jak pokuta, Eucharystia, są dostępne dla wiernych żyjących w pełnej zgodzie z nauczaniem Kościoła. Tymczasem Babiarz żył w związku, który sam Kościół ocenia jako niesakramentalny. Miał drugą żonę, choć jego pierwsze małżeństwo nie zostało uznane przez Kościół. Jak dodawał komentator w tej samej rozmowie. Nie narzekam też, że Kościół podchodzi zbyt rygorystycznie do procedury stwierdzania nieważności małżeństw. Stoję na stanowisku nierozerwalności małżeństwa. Jednocześnie Babiarz podkreślił w wywiadzie, że wiara jest dla niego ważną wartością. Najlepiej, gdy fundamentem tej rodziny jest łaska, czyli Chrystus, czyli gdy rodzice zawierają ślub wobec Boga. Uważam jednak, że jest wielki sens w wierności drugiej osobie i Bogu, bo bez tego świat rozpada się na kawałki. Dlatego trzeba tę wierność pielęgnować. Dotyczy to rodziny, małżeństwa i dzieci, mówił dziennikarzom.